Nazywam się Alicja Cembrowska, a to jest podcast Koronawirus bez cenzury. Z psychiatrą Sławomirem Murawcem porozmawiam dzisiaj o samotności i osamotnieniu w czasie pandemii. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry.
Już kilka lat temu samotność nazywana była największą chorobą dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku. Jak pandemia wpłynęła na ten niechlubny tytuł?
No, pandemia wpłynęła tak, że oczywiście ten proces narastania samotności się zwiększył, ale słusznie pani powiedziała, że to jeszcze przed pandemią ta samotność czy osamotnienie, bycie wewnętrznie samemu, zewnętrznie samemu już były problemem. W związku z tym to nie możemy powiedzieć, że problem zaczął się w tej chwili w marcu wraz z wybuchem w Polsce na przykład pandemii, tak, tylko że mamy kolejną falę, która wpisuje się w narastający problem i tylko go pogłębia. No pewna taka przemiana cywilizacyjna. Ona dotyczy oczywiście nie wszystkich osób, ona dotyczy tych osób, które jakoś poszły za takim elementem, który ja sobie nazywam no, indywidualnymi ścieżkami kariery, czyli takim, takim sposobem bycia, który na pierwszym miejscu kładzie właśnie tą ścieżkę kariery, osiągnięcie, taką, takim sposobem istnienia, można powiedzieć, który mówi o tym, że jestem wart tyle, ile zrobiłem, ile osiągnąłem. Nie poprzez samego siebie, tylko właśnie poprzez te osiągnięcia, a jeszcze bardziej przez ich odbiór społeczny. Jestem wart tyle, ile mam lajków, mówiąc krótko. I ten sposób istnienia także, wydaje mi się, bardzo izoluje. Izoluje od samego siebie, no bo w tym momencie liczą się no, te pochwały, tak, lajki, te osiągnięcia. Ja sam jako osoba przestaję się tak bardzo liczyć i wykorzystuję się z siebie, eksploatuję po to, żeby je osiągnąć. No i przy takim nastawieniu, kiedy eksploatuje się siebie, no to eksploatuje się także innych. Ci inni też raczej mają służyć jako no, pomocnicy albo przeszkody na tej drodze kariery, co oczywiście też nie sprzyja budowaniu wzajemnych relacji. Ale ta eksploatacja, to chciałbym podkreślić, też dotyczy samej tej osoby, która właśnie weszła w taki, w taki tryb. No i to jest dla mnie też przykład takiego osamotnienia wewnętrznego bardzo głębokiego. Bo kiedy coś się staje z tą ścieżką kariery, na przykład no, jest restrukturyzacja w firmie albo pandemia i zamykają dany oddział w danym kraju czy coś, to nagle się okazuje, że zostaje się bardzo samotnym, z pustką wewnętrzną z jednej strony i z taką pustką w relacjach. Nikogo wokół nie ma, bo wszystko było postawione właśnie na, na te osiągnięcia, na te lajki, na to, żeby znaczyć poprzez to, co osiągnąłem.
Ale czytałam też, że to jest głównie problem cywilizacji zachodnich, bo to u nas właśnie jest takie bardzo podejście, że to jednostka ma coś osiągnąć, nie myślimy kolektywnie, nie myślimy społecznie i na przykład w y, społeczeństwach azjatyckich ten poziom osamotnienia wbrew pozorom jest y, niższy.
Absolutnie się z panią zgadzam, dlatego mówię to o jakimś pewnym modelu, tak, życia, który jest proponowany. Jeżeli ktoś go uwewnętrzni i przyjmie i zacznie żyć według tego modelu, no to wchodzi w pewien tryb. Ten tryb może prowadzić do takiego wyścigu, że ciągle muszę coraz więcej osiągnąć, gać to nie ma nigdy końca, ale z drugiej strony eksploatuję siebie zdrowotnie, relacyjnie, rodzinnie, no i też no, nie nabywam przyjaciół, bo te osoby, które są w moim otoczeniu, są traktowane jako ewentualnie no, wyłącznie pomocnicy w osiąganiu tych celów.
Mam wrażenie, że to taki tryb jestem zwycięzcą, ale samotnym, osamotnionym nawet.
Tak, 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 absolutnie się z panią zgadzam.
Doprecyzujmy sobie, bo samotność odnosi się chyba głównie do takiego bycia samemu fizycznie. Osamotnienie, mam wrażenie, że jest stanem już trochę głębszym, bardziej psychicznym, kiedy nawet jeżeli mamy wokół siebie ludzi, to czujemy, że tak naprawdę nie mamy nikogo. Ale przecież nie jest tak, że budzimy się samotni czy osamotnieni. Chciałabym, żebyśmy opowiedzieli sobie o tym procesie oddalania się od innych ludzi. Jak to przebiega?
Myślę, że to jest bardzo trafne, co pani powiedziała, że ta samotność poprzez brak ludzi wokół nas no, potencjalnie bywa odwracalna. Jeżeli ci ludzie by się pojawili, oczywiście jeśli byśmy nawiązali z nimi pewne relacje. Natomiast, że problemem jest też pewne osamotnienie takie wewnętrzne, czyli wielu moich pacjentów opowiada o tym, no, że są ludzie, są ludzie nawet tacy, którzy się interesują czy ingerują w ich życie, ale że właśnie czują się gdzieś wewnętrznie odizolowani, osamotnieni, nierozumiani. Ten element rozumiania, rozumienia też jest tutaj bardzo ważny, że ktoś nas właśnie rozumie i odbiera to, co, to, co nadajemy, to, co, to, co mówimy. W związku z tym te, ten stan wewnętrznego osamotnienia jest prawdopodobnie tutaj no, takim problemem właśnie narastającym, tak jak pani powiedziała.
Ale może być tak, że najpierw jest samotność, a następstwem jest osamotnienie, ale może też tak być, że bez samotności właśnie fizycznej dochodzimy od razu do osamotnienia.
Może tak być.
Tak, tak.
Okej. To właśnie kiedy powinna nam się zapalić czerwona lampka, że coś e, złego dzieje się z nami bądź z naszymi bliskimi, bo nie oszukujmy się, każdy lubi być sam. Znaczy się lubi. E, miewamy takie momenty, że chcemy pobyć sami, e, odpocząć, e, odciąć się od bodźców, ale kiedy zaczyna być to problem? Kiedy zaczyna być to niebezpieczne?
I znowu bardzo słusznie pani powiedziała, miewamy takie momenty. Każdy, każdy ma swoje, swoją taką pozycję dystansu i bliskości, gdzieś poruszamy się tak. I rzeczywiście jest tak, że często potrzebujemy kontaktu, potem bywa taki moment, gdzie potrzebujemy pewnej samotności, też trochę po to, żeby pobyć właśnie ze sobą i poprzerabiać tak wewnętrznie to, co się w nas dzieje. I to, myślę, jest ważny proces, że no, jest też tak, że dopływa do nas bardzo wiele różnego rodzaju bodźców, sytuacji społecznych, zadaniowych i tak dalej, które jak są, no to nas przeładowują i potrzebujemy takiego czasu na pewne wewnętrzne trawienie. Porównując to do takich gastrycznych może czynności, przerobienie, jakąś refleksję i tak dalej. I to kieruje moją myśl do tego, o czym często pacjenci mówią, czyli o pewnym przeładowaniu. Cywilizacyjnie, i to powiedziałbym już przed pandemią oczywiście, a teraz znowu ten proces narasta, było tak, że często ilość zadań, bodźców, rzeczy do wykonania była tak duża, że w zasadzie wypełniała całą taką przestrzeń psychiczną. Tu musimy powiedzieć, no, że dysponujemy jakiegoś rodzaju przestrzenią na przeżywanie, na emocje, na myślenie i jeżeli cała ta przestrzeń jest zajęta tym, co mam zrobić, prezentacjami, tym, co mam wykonać i tak dalej, i tak dalej, to trochę robi się taka sytuacja, że nie pozostaje przestrzeń na siebie samego.
Mhm.
Właśnie na ten moment refleksji, na ten moment oddalenia się, który jest niezbędny. Więc jesteśmy jakby tak po czubek głowy wypełnieni tym, co do zrobienia i w tym momencie no, nasza relacja jest właśnie w tą stronę skierowana i nie bardzo jest miejsce, taka po prostu miejsce na relacje z samym sobą i relacje z bliskimi, no bo żeby była ta relacja i z sobą, i z, z bliskimi, też to wymaga pewnej przestrzeni, zastanowienia się, pomyślenia, po, po przetrawiania właśnie tego, jakiegoś rodzaju refleksji. To, to już było problemem, a teraz wydaje mi się, że może być jeszcze większym problemem właśnie w okresie pracy zdalnej, która zdaje się nie mieć czasami limitu. Są osoby, które pracują Znacznie więcej, już w takich godzinach kompletnie niefizjologicznych, czyli do późnej nocy i w nocy. Więc ta praca zdalna otworzyła furtkę do tego, żeby być już ponad wszelkie możliwości właśnie zajętym zadaniami do wykonania i wtedy już podejrzewam, że nie zostaje nawet kropla miejsca na samego siebie i właśnie na relacje
Mhm. Ale właśnie mam wrażenie, że zostaliśmy troszkę postawieni w sytuacji ze skrajności w skrajność, bo no wielu ekspertów też wskazuje na to, że taka całkowita izolacja, która wynika z obostrzeń, które oczywiście w pewnym sensie są zasadne, doprowadza do tego, że jak no powiedzmy pandemia się skończy, to będziemy mieli ogromny problem z leczeniem ludzi właśnie z problemami psychicznymi, też właśnie wynikającymi z tej izolacji fizycznej, bo dużo mówimy o bodźcach i ja się absolutnie z tym zgadzam, tylko nagle jesteśmy w sytuacji, że tych bodźców teoretycznie mamy mniej, a praktycznie pogłębia się problem.
społeczne.
My o, akurat mówimy o samotności, ale samotność bardzo często, czy właśnie osamotnienie są krokami do większych problemów.
Tak, zdecydowanie tak i tutaj słusznie pani wskazuje na te wszystkie zjawiska. Ja powiedziałem o jednym elemencie, ale trzeba pamiętać, że no, ta sytuacja pandemiczna postawiła wiele grup osób w bardzo różnych sytuacjach, tak? Poczynając od osób młodych, uczących się, które no, straciły tą możliwość bezpośrednich kontaktów szkolnych, wymuszanych przez to, że się jest w szkole. I myślę, że na pewno to będzie skutkowało, tak jak pani powiedziała, w ich przyszłości, no bo ta ważna potrzeba fizjologiczna, ważna potrzeba kontaktów z rówieśnikami, stałych kontaktów została w tym momencie zahamowana. Idąc po drugiej stronie osoby starsze, które miały jakąś możliwość kontaktu, niech to będzie ten taki przysłowiowy bazarek, czy sklep, czy jakieś inne miejsce, w którym te osoby się kontaktowały, no czy też no, jakiekolwiek inne. Ja pamiętam pacjenta, który przed pandemią był osobą samotną, ale on sobie wychodził przed blok i zaczepiał tych, którzy wyprowadzali psy. I w ten sposób sobie zaspokajał te potrzeby społeczne. No i to oczywiście zostało zahamowane, no i czy uniemożliwione. W związku z tym ta grupa osób także znalazła się no, w pogłębiającej się izolacji. Więc tych, tu, tu yy, mówię o tym, że trzeba by się przyjrzeć yy, różnym osobom w różnych sytuacjach zawodowych. Tak? Jedni mieli to przeciążenie i więcej bodźców, inni mieli wręcz odwrotnie.
Także liczba zadań spadła, bo ich biznesy zostały zamknięte, a głowa została wypełniona właśnie martwieniem się o przyszłość. Bardzo ta pandemia weryfikuje i konfrontuje nas z różnymi właśnie aspektami, z różnymi rzeczami.
Myślę, że musimy zapamiętać, że osamotnienie jest po prostu bardzo demokratyczne i tutaj nie ma, przynajmniej jak rozmawiałam z kilkoma ekspertami, właśnie pandemia sprawiła, że ta grupa, której dotyczy osamotnienie, się bardzo zrównała. Kiedyś to właśnie byli głównie starsi ludzie, teraz y, mogą to być single, mogą to być małżeństwa, mogą to być właściwie całe rodziny, więc ten problem faktycznie istnieje. Zastanawiam się, bo to też jest taki bardzo częsty wątek na grupach wsparcia. Kiedy smutek jest niepokojący, bo podaliśmy sobie tutaj szereg sytuacji, kiedy się czujemy źle, tylko jak właśnie oddzielić takie zwykłe, codzienne emocje, które towarzyszą nam każdego dnia. Każdego dnia bywamy zdenerwowani, każdego dnia bywamy smutni, każdego dnia czujemy się samotni, ale kiedy zaczyna być to niepokojące?
To troszkę już pani nawet odpowiedziała, jak mamy mieszankę tych uczuć jednego dnia, to jeszcze nie jest może tak źle.
Mhm.
Natomiast pandemia postawiła też nas przed trochę taką sytuacją, jak, jak mi się wydaje, że wywołała pewną nową jakość, no bo nigdy nie byliśmy tak zamknięci. Mam na myśli to, że powiedzmy przed pandemią mieliśmy ściśle określone jednostki zaburzeń. Depresja, zaburzenia lękowe, czy powiedzmy P T S D, czyli takie zaburzenia pourazowe, jeżeli ktoś no, miał nieszczęście uczestniczyć w jakiejś bardzo trudnej sytuacji w przeszłości. A tutaj staliśmy, stanęliśmy wszyscy przed takimi trudno, trudnościami i pojawiła się mieszanka. Trochę lęku, trochę depresji, trochę zaburzeń snu, trochę natręctw, pilnowania, mycia, tak? Trochę czasami takiej jakby oderwania się, oddysocjowania od, od okoliczności. Bardzo, bardzo różne rzeczy naraz w tym momencie się pojawiły. I te mieszanki no, powinny już nas skłaniać do poszukiwania pomocy, jeżeli coś się dzieje. Natomiast no, jeżeli mówimy o obniżeniu nastroju, no to kieruje nas to do depresji stałe, dłuższe niż dwa tygodnie, takie z utratą reaktywności, czyli normalnie jest tak, że jak coś przyjemnego, to się cieszymy, jak coś przykrego, to się martwimy. Tak, tak jesteśmy skonstruowani i to jest logiczne, prawda? Jak człowiek jest cały czas w dołku, no to w tym momencie rzeczywiście sugerowałoby to spojrzenie w, pod kątem depresyjnym.
To jeszcze takie pytanie. Dobra, zajawię to w taki sposób. Niestety wiemy wszyscy, że teraz w czasie pandemii dostęp do specjalistów jest bardzo ograniczony. I jak już wspomniałam o grupach wsparcia, bardzo często pojawiają się tam niestety wpisy ludzi, którzy takiej pomocy uzyskać nie mogą. Bo oczywiście ja sobie zdaję sprawę, że w sytuacjach bardzo dużych problemów kontakt ze specjalistą jest jak najbardziej wskazany, konieczny i potrzebny, ale co robić na co dzień? Jakie możemy wprowadzić małe, nie wiem, rytuały czy nawyki do swojego życia, żeby nawet jeżeli zauważamy, że coś zaczyna się dziać, wprowadzić takie elementy samopomocy. Nie chcę oczywiście mówić o tym, że mamy leczyć depresję w domu, bo absolutnie nie o to mi chodzi, tylko faktycznie zauważamy, że kolejny tydzień mamy spadek nastroju, izolujemy się od innych jeszcze bardziej, nic nam się nie chce, nudzi nam się Netflix. Co robić?
Trochę już pani powiedziała, tak? Czyli te rytuały to jest jeden element.
Mhm.
Zachowanie pewnej struktury. Jak pracujemy gdzieś zewnętrznie, no to ta struktura jest narzucana no, przez tak strukturę pracy, czy jakieś zajęcia, które są na nas wymuszane. Więc tak, żeby nie, nie puścić tego wszystkiego, tylko żeby jednak w miarę możliwości jakąś strukturę dnia i aktywności zachować, nawet jak nam dużo aktywności wypadło. Więc to jest jeden element. Element ruchu fizycznego w dostępnym zakresie, nie na siłę oczywiście, to jest kolejny element. Ten element ym, kontaktów społecznych, nawet jak się może niekoniecznie chce, to jednak y, trochę przez rozum, tak? Czyli przez taką świadomą decyzję. Y, Także oprócz ruchu, no to zdrowa dieta to jest jakoś mimo wszystko dostępne, no bo możemy nawet zamówić przecież. No i kontakt z naturą, kontakt z przyrodą też mogą być takimi czynnikami. W związku z tym ważne też pewnie to, żeby właśnie nie zostać osamotnionym w pustce i tylko z tymi swoimi negatywnymi emocjami, z takim no, nakręcaniem się negatywnym na przyszłość, tylko żeby też i zachować strukturę i czymś te swoje przeżycia i dzień wypełniać.
Czy zmuszanie się do kontaktu z innymi jest wskazane? Jeżeli jest osoba, która y, czuje, że nie ma na to ochoty, a z drugiej strony czuje, że, że, to, że to nie jest dobre, bo te kontakty społeczne są nam potrzebne, czy to z rodziną, czy z przyjaciółmi, czy nawet z nieznajomymi właściwie, od których zostaliśmy odcięci. Co robić?
Oczywiście nic na siłę, to jest ważne. Ja mówię o takim elemencie, który jest często w depresji, czy w takich obniżeniach nastroju, że człowiek nawet by chciał, ale nie potrafi się zmobilizować. O takim elemencie, tak? Bo jeżeli czujemy, że do kogoś nie chce zadzwonić, no to nie chce. Jeżeli czujemy, że no kontakt z kimś no może jeszcze pogłębić nasze złe samopoczucie, no to też może, jak sami się źle czujemy, niekoniecznie. Natomiast przy obniżeniu nastroju obniża się też taki napęd do działania. To idzie razem, mówiąc krótko. Czyli jest mi smutno i nie mam siły nic zrobić, albo czuję się zmęczony. I wtedy wszystko często wydaje się takie zbyt trudne, zbyt niemożliwe, żeby wziąć ten telefon, żeby się jakby zmobilizować, zabrać. Mówię o tym elemencie, że tu po takim kontakcie możemy odczuć pewną satysfakcję, że okej, no udało mi się, tak, i to było jakoś fajne i potrzebne. I tylko, tylko tego elementu, czyli takiego depresyjnego obniżenia możliwości działania, poczucia, że zbyt trudne, zbyt, za, za dużo mi to zajmie i tak dalej, co nie wynika z, wcale z tego, że taki telefon zajmie dużo czasu, tylko właśnie z pewnego, pewnej zmiany, która jest charakterystyczna dla depresji.
Moim gościem był doktor Sławomir Murawiec. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję.